Barany na listopad, piątka kielichów, paź kielichów i dwa buławy. Zdrowotnie nie będzie za ciekawie, zwróćcie uwagę w tym miesiącu, listopadzie, na żołądek. Zwróćcie uwagę i też na żylaki i na uczucia, bo możecie zbyt wszystko emocjonalnie przeżywać. Dobra, i wyciągnę karty dla baranków na listopad. I mamy królową denarów. Tak. Następnie mamy 6 buław, czyli stabilizacja do finansów tutaj będzie oczywiście. Jakieś powrotne sprawy, jakieś sprawy stare mogą do Was tutaj wrócić. Mogą się pojawić na horyzoncie tutaj jeszcze jakieś dawne złamania serc, czy być może serc, czyli wasza była czy były będzie chciał po prostu tutaj Was odzyskać, ale Wy wspominacie, pamiętacie to, co zrobił, czy zrobiła. No i karta papieżycy, czyli taki czas, w którym wasza intuicja powie Wam, co zrobić. Jeżeli chodzi o miłość dla wolnych baranów, w miłości mogą być wspomnienia, mogą być fascynacje, może być chwilowa stabilizacja, ale i też tutaj jest jakiś ból w Was i jest to ból związany tutaj z byłymi partnerami, czy z byłą partnerką. Gdzieś jeszcze wspominacie ten czas dla Was bardzo trudny i nie chcecie się odciąć. Więc postawię jeszcze kartę może na tą trójkę mieczy, co mi tutaj wyjdzie. 9 kielichów. Zadbaj o siebie, o własne zdrowie, o własny komfort psychiczny. I teraz tak, co jeżeli chodzi dla baranów, które są w związkach czy w małżeństwie? Tutaj widzę dwie kobiety, królowę denarów i papieżycę. Mogą odwiedzać rodzinę, czy też ciotki, bratowe, teściowe. Czy szykujcie się też i że to może być jakaś starsza siostra, no generalnie rodzina. Czy będziemy odwiedzać tutaj rodzinę strony faceta lub na odwrót. Karta szóstki kielichów. Może się ukazać ktoś, kto jest Wam bardzo dobrze znany. Czyli możecie się spotkać właśnie na takim obiedzie rodzinnym, a potem może się okazać, że po prostu ta osoba, którą znacie sprzed kilku lat, jest na przykład starym znajomym waszego obecnego partnera czy partnerki. Tak to właśnie tutaj widzę. I co jeszcze widzę w zdrowiu? Na pewno przebadajcie sobie hormony i oczy. Stare sprawy związane ze zdrowiem mogą powracać.
Raczej zdrowie będziecie mieli dobre, ale zwróćcie też uwagę na skoki ciśnienia pogodowe, bo przy papieżycy pogoda może mieć wpływ. Jeżeli chodzi o pracę, będzie stabilnie, będzie aktywnie, będzie stabilnie, nawet fajne pieniądze tutaj przy Was widzę. Barany, które zrezygnowały wcześniej z pracy, mogą do tej pracy ponownie powrócić, dlatego że mogą za nią tęsknić, bo szóstka kielichów jest w minusie. Niekoniecznie ta praca, za którą tęsknimy, będzie to, jak było kiedyś, bo może być bardzo, bardzo dużo zmian, więc tutaj bardziej przyłóżcie się do tych zmian, bo cztery buławy to są w ogóle zmiany. Cztery buławy z papieżycą, ale ja myślę, że w pracy będzie fajnie, tylko ciężko Wam będzie się dostosować do tych zmian, bo szóstka kielichów jest w minusie, także to, co już było, no to już nie wróci. Ale będzie dobrze, ale będzie dobrze w tej pracy, do której powracamy, lub jak jesteśmy w obecnej, to w pracy mamy stabilizację. Uważać tylko, bo wcześniej tutaj, tak jak już mówiłam, trójka mieczy przyszła, czyli tutaj stracenie gotówki na coś, więc możemy mieć taką sytuację, że będziemy wydawali bardzo dużo pieniędzy, bo możemy sobie pozwolić na wiele. Także tak to na razie wygląda.